Tomek, coś ty nawymyślał z tym biciem.
Matka jedenastolatka jest na niego zła.
Przecież ja wiem, że to nieprawda. Wiesz, w jakie mogłeś nam wpędzić kłopoty?
Nie wie, jak poradzić sobie z synem, który fałszywie oskarżył jej partnera.
Co by było, jakby pan doktor ci uwierzył?
Policja by zgarnęła Andrzeja i nareszcie byłby spokój.
Tomek, ale przecież Andrzejowi chodzi tylko o to, żebyś go polubił. To wszystko. Słuchaj, a może byście się wybrali wspólnie na jakiś koncert, nie wiem, na mecz? Porozmawiacie sobie. Może odkryjesz w nim coś fajnego.
Nie chcę z nim rozmawiać. Z tobą zresztą też nie, skoro wiecznie stajesz po jego stronie.
Synku, przecież wiesz, że to nie jest tak.
Mamo, muszę do łazienki.
Chodź, Marysiu. Siedź tutaj i nigdzie się nie ruszaj. Nie będę za tobą biegać po całym szpitalu.
Nastolatek postanawia wykorzystać sytuację i ukraść mamie pieniądze. Chce uciec z domu.
No gdzież to jest? Gdzie ona to ma?
Tomasz, podaj mi chusteczki, są w bocznej kieszeni. Co ty tam masz?
Nic.
Co ty masz za plecami?
Przecież mówię, że nic.
Pokaż. Po co ci ten portfel?
Nieważne, lepiej idź się zajmij swoim nowym chłopakiem.
Tomasz, co w ciebie wstąpiło?
Nie chcę, żebyś z nim była, rozumiesz?
Ale dlaczego? Może mi wreszcie powiesz, czy będziemy tak tu stali i krzyczeli na siebie?
Mam to gdzieś, nie, nie, nie chcę, żeby on był z nami tyle!
Tomasz, to może mi powiesz, jak wybrniemy z tej sytuacji, co? Bo mam wrażenie, że chodzi tylko o to, żebym się rozstała z Andrzejem.
Wy nic nie rozumiecie.
Hej, o co chodzi? Co się dzieje?
No, złapałam Tomka, jak próbował mi wyciągnąć pieniądze z portfela.
E, słuchaj, przepraszam bardzo, dano pani chwilkę?
Oczywiście.
Dziękuję. Tomasz, co się z tobą dzieje?
Nie będę z tobą rozmawiał.
Słuchaj, odpuść już, zobacz, jak twoja mama się denerwuje całą tą sytuacją. Nie myślisz, że już wystarczy?
Ale ty jesteś uparty. Ile razy mam ci mówić, że nie chcę mieć z tobą nic do czynienia? Nigdy nie zastąpisz mojego taty.
Co się stało?
Nic, kochanie, nic.
Wszystko okej, Marysiu. Posłuchaj, zrobimy tak. Pogadamy sobie we dwóch na jakimś meczu fajnym albo pójdziemy na koncert i zobaczysz, że nie jest ze mnie taki drań, jak ty myślisz, okej? Daj szansę. Co ty na to?
Wiesz co, Andrzej, to chyba nie ma sensu. Zostań tu proszę z Marysią, okej? Zaraz do was wrócę.
Okej.
Wiedziałam, jak bardzo Tomasz rozpamiętuje śmierć ojca. Myślałam, że te emocje z czasem zaczną przechodzić, ale widzę, że on ma coraz większe problemy. Nie wiem, czy nie powinnam poszukać profesjonalnej pomocy. Zastanawiam się, czy nie za wcześnie przedstawiłam Andrzeja dzieciakom.
Nie mam zamiaru znosić mojej rodziny zakochanej w tym facecie. Skoro jest dla nich taki ważny, to ja się z tego wypisuję. Muszę tylko wymyślić, jak zdobyć tę kasę. Przecież za coś muszę żyć, kiedy ucieknę z domu. Spróbuję okraść kogoś obcego. Wtedy matka na pewno mnie nie nakryje.